Cześć, witam Cię w 8. odcinku podcastu Jak zmienić swoje życie i w dzisiejszym odcinku przedstawię 4 szokujące prawdy, dlaczego ból motywuje do zmiany najbardziej. Zacznijmy od czegoś brutalnie szczerego. Większość ludzi nie zmienia nic w swoim życiu, dopóki nie boli tak bardzo, że nie da się już funkcjonować. To nie jest lenistwo, to nie jest brak ambicji, to jest po prostu biologia i psychologia w najczystszej postaci. Twój mózg został zaprojektowany nie do rozwoju, tylko do przetrwania. I dopóki jest znośnie, to nie będzie ruszał z miejsca. Może być nudno, może być źle, ale jeśli jeszcze da się wytrzymać, to nie trzeba nic zmieniać, bo każda zmiana to jest wysiłek, a wysiłek to ryzyko, a ryzyko to jest zagrożenie. I nie memy motywacyjne, nie lista celów noworocznych, nawet nie podcasty takie jak ten, choć miło, że słuchasz. Ból to jest ból emocjonalny, finansowy, fizyczny, psychiczny. Dopiero kiedy czujesz, że masz dość, że coś w środku krzyczy nigdy więcej, budzi się tak naprawdę prawdziwa siła. To jest to, co różni ludzi, którzy tylko myślą o zmianie, od tych, którzy ją naprawdę robią. I teraz podam przykład. Ilu ludzi mówi, muszę ogarnąć swoje finanse? Tysiące. A ilu ludzi siada z kartką i spisuje wydatki? Ci, których właśnie coś kopnęło w portfel. Dopóki tylko narzekasz na pracę, ale nie masz migreny w każdy poniedziałek, nie zmieniasz jej. Dopóki tylko mówisz, że warto by ruszyć z miejsca, ale nie boisz się o swoje zdrowie, nie ruszysz. Dopóki długi jeszcze pozwalają spać, nie zaczniesz naprawdę oszczędzać. Dlatego ból to nie jest wróg czasami, jak można sobie pomyśleć. To jest sygnał alarmowy, to twoje wewnętrzne halo, które mówi: hej, budź się, bo to już nie życie, to jest wegetacja. Nie czekaj, aż ból stanie się nie do zniesienia. Jeśli już coś cię uwiera, to nie ignoruj tego. Użyj go jako właśnie tej trampoliny. I teraz przedstawię niewygodne prawdy. Prawda niewygodna numer 1. Ból to najbardziej osobisty system nawigacji. Zacznijmy od jednej rzeczy. Nie podejmujesz decyzji logicznie, podejmujesz je emocjonalnie, a potem próbujesz je logicznie uzasadnić. Mózg świetny w racjonalizacji, ale serce i ciało, one wiedzą, kiedy masz dość. To dlatego możesz przez 6 miesięcy mówić, że odejdziesz ze złej pracy, ale robisz to dopiero, gdy ktoś cię publicznie upokorzy. Albo dlatego planujesz oszczędzać, ale zaczynasz dopiero, gdy karta zostaje odrzucona przy kasie. Bo prawda jest taka, ból to jest nasz drogowskaz. Pokazuje Ci, że coś jest przeciwko Tobie, że przekroczyłaś własne granice. I dopiero wtedy, gdy poczujesz ten emocjonalny taki trzask, który nie daje spać, ruszasz z miejsca. Każdy ma swoją osobistą skalę cierpliwości. Ktoś będzie tolerował kiepską relację przez 10 lat, ktoś inny pakuje walizki po 3 cichych dniach. Jeden zniesie 20 tysięcy długu, zanim coś zrobi, drugi się ogarnia po pierwszym mandacie. To nie jest przypadek, to jest Twój osobisty próg bólu. I dopóki go nie przekroczysz, nic się nie zmieni. Chcesz wiedzieć, gdzie jesteś w życiu? Zadaj sobie pytanie, co jeszcze toleruję, mimo że mnie to boli. I teraz kluczowy tip. Chcesz przyspieszyć zmiany w swoim życiu? Przestań znieczulać ten ból. Nie zakopuj go pod Netflixem, zakupami, żartami, czy na przykład inni mają gorzej. Posłuchaj po prostu go. Zadaj pytanie, co mnie tak naprawdę boli, co ignoruję, mimo że wszystko we mnie krzyczy stop. Bo ból to sygnał, a nie kara. To twój wewnętrzny GPS, który mówi: Tu już nie powinno Cię być. Teraz niewygodna prawda numer 2. Mózg nie lubi zmian, a ból zmusza go do pracy. Jeśli czujesz, że wiesz, co powinieneś zrobić, co powinnaś zrobić, ale ciągle tego nie robisz, to nie jesteś leniwa, leniwy, jesteś normalny. Twój mózg nie jest zaprojektowany, żeby odnosił sukcesy. On jest zaprojektowany, żebyśmy przeżyli. Mózg chce, żebyśmy najlepiej robili coś niskim kosztem energii, bez zbędnych emocji, zmian i ryzyka. Dlatego wolimy usiąść i przewinąć TikToka, niż ogarnąć budżet. Dlatego zostajesz z kimś, kto cię nie szanuje, bo przecież nie bije. Dlatego mówisz w pracy jest beznadziejnie, ale przynajmniej mam umowę. Mózg wszystko, co nowe, nawet jest lepsze, traktuje jako potencjalne zagrożenie. Nowy nawyk to jest ryzyko. Nowe środowisko równa się niepewność. Nowy styl życia równa się za dużo niewiadomych. I dopóki twoje życie jest znośne, mózg mówi siedź cicho i nie ruszaj niczego. Ale jest jeden haczyk. Mózg reaguje dopiero, gdy naprawdę boli. Dopiero kiedy pojawia się prawdziwy dyskomfort emocjonalny, fizyczny, finansowy. Wtedy uruchamia się mechanizm. Albo coś zmienisz, albo koniec. To jest ta chwila, kiedy przestajesz tylko czytać o zmianach, a zaczynasz działać. Szukasz nowej pracy, kasujesz toksyczne znajomości, bierzesz się za zdrowe oszczędności, za swój rozwój osobisty, bo mózg w końcu dostał impuls. Tu już nie da się żyć jak wcześniej. I co z tego wynika? Nie czekaj, aż ból cię złamie. Użyj go, żeby cię obudził. Zadaj sobie pytanie, gdzie w moim życiu jest tylko znośnie, a ja udaję, że mi to wystarcza? W jakim obszarze toleruję przeciętność, bo zmiana wydaje się niewygodna? Bo prawdziwa zmiana nie zaczyna się, kiedy wiesz więcej, zaczyna się, kiedy przestaje ci być wygodnie tam, gdzie jesteś. A teraz przedstawię niewygodną prawdę numer 3, czyli ludzie z największym bólem osiągają najwięcej. Znasz to powiedzenie, co cię nie zabije, to cię wzmocni? To brutalny opis neurobiologicznego mechanizmu przetrwania i rozwoju. Kiedy człowiek przeżywa emocjonalne, fizyczne albo finansowe trzęsienie ziemi, dzieją się dwie rzeczy. Albo się rozsypuje, albo buduje siebie od nowa, mądrzej, mocniej i świadomie. Paradoks bólu: im głębsze dno, tym silniejsze wybicie. Zobacz, kto często osiąga największe sukcesy. Właśnie sportowcy, którzy wrócili silniejsi po kontuzjach. Przedsiębiorcy, którzy zbankrutowali i zbudowali firmę od zera. Kobiety, które po rozwodzie wreszcie zaczęły żyć na własnych zasadach. Ludzie, którzy po chorobie zmienili kompletnie swoje życie. I to naprawdę nie jest przypadek. Ból resetuje, ból wypala to, co powierzchowne. Ból konfrontuje cię z pytaniem, kim naprawdę jesteś, kiedy nie masz już nic do stracenia. Większość ludzi boi się ryzyka, zmiany, porażki, ale ktoś, kto już upadł, nie boi się niczego, bo zna swoje dno, bo widział, co się dzieje, gdy świat się wali i przetrwał. A jak przetrwasz raz, to przestajesz się bać. To jest sekret tych, którzy zaczynają działać bez perfekcyjnego planu. Nie przejmują się opiniami, mają odwagę podejmować niepopularne decyzje i nie potrzebują aprobaty, bo znają swoją drogę. Niekiedy trudne dzieciństwo bywa supermocą, bo ludzie, którzy od dziecka walczą o uwagę, o bezpieczeństwo, o miłość, uczą się jednej rzeczy: życie niczego nie da, dopóki sam po to nie sięgniesz. To nie fair, to nie jest łatwe, ale to daje mentalną przewagę. Ci, którzy mieli wszystko podane, często się boją porażki, odrzucenia, krytyki Ci, którzy już przeżyli odrzucenie, brak i ten bałagan cały w swoim życiu, wiedzą, że przetrwają każdy scenariusz i dlatego potrafią robić rzeczy, na które inni się nie odważą. No ale co z tego wynika? Nie chodzi o to, by szukać bólu. Chodzi o to, żeby nie uciekać od niego, kiedy już się pojawi. Prawdziwy rozwój nie przychodzi z komfortu, przychodzi on z decyzji. Nie chcę już nigdy wrócić do tego miejsca, w którym na przykład teraz jestem. A najważniejsze postanowienia, cele i zmiany rodzą się właśnie wtedy. I czas na niewygodną prawdę numer 4. Kiedy wszystko zaczyna się walić, nie masz już energii na udawanie. Nie masz siły, by gonić za tym, co wypada, albo za tym, co trzeba. Wtedy odpadają relacje, które nigdy nie były prawdziwe, znikają ambicje, które miały zapewnić wewnętrzną pustkę i milknie ta potrzeba aprobaty, bo nagle liczy się tylko jedno, żeby przetrwać. I to jest właśnie oczyszczająca moc bólu. Zostaje esencja, zostajesz ty bez całej tej dekoracji. Gdy odczuwasz duży stres, mózg odcina wszystko, co zbędne. Wtedy nie masz siły na small talki, nie interesuje cię, co mówią ludzie z internetu. Nie myślisz o lajku, o trendach, tylko co muszę zrobić, żeby jutro było mniej do zniesienia niż dziś. I nagle widzisz wyraźnie, kto jest naprawdę obok ciebie, co cię ciągnie w dół, czego już więcej nie chcesz i nie możesz znosić. I tak naprawdę zostają tylko rzeczy, które mają sens. Ból działa jak reset systemu, kasuje to, co zbędne, usuwa iluzję. Nagle przestaje mieć znaczenie, ile zarabiasz, jeśli nie masz zdrowia. Jak dużo robisz, jeśli nie wiesz, po co to robisz. Zaczynasz pytać, co mnie karmi, a co mnie wypala, gdzie moje potrzeby, a gdzie tylko obowiązki i kim się staję, kiedy zrzucam maski. Często ludzie po kryzysach są niebezpiecznie skuteczni, bo już wiedzą, co ich kosztuje bycie grzecznym, miłym, idealnym. Już wiedzą, że nikt nie przyjdzie ich uratować. Już wiedzą, że jeśli nie zadbają o siebie, to będą ciągle w tym samym punkcie i dlatego zaczynają mówić nie bez tłumaczenia. Rezygnują z pracy, która ich wypala, odchodzą z relacji, która była kompromisem z samym sobą. No i zaczynają budować życie na własnych zasadach, bo nie mają już siły na cudze zasady. Reasumując, ból wiele zabiera, ale również i daje. Ludzie pytają mnie, jak się zmotywować, a ja odpowiadam, nie musisz się motywować, jeśli naprawdę masz dość. Kiedy boli cię codzienność, nie szukasz już złotych myśli w internecie, tylko podejmujesz decyzje, których bałeś się latami. Nie bój się bólu, nie tuszuj go. Bój się życia, które przez 40 lat będzie prawie okej, prawie kochasz, prawie spełniasz, prawie jesteś sobą, prawie to najgorszy rodzaj. Więc jeśli dziś coś cię boli, zamiast się znieczulać, zamiast iść na serial ciastko, zamiast scrollować i znowu jakoś to będzie, zatrzymaj się, posłuchaj, co ten ból chce ci powiedzieć, bo może właśnie w nim jest twoja droga. Niewygodna, ale prawdziwa i jedyna, która naprawdę zmieni wszystko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.